W sobotę 19 listopada witam Was z peronu czwartego Warszawy Zachodniej, gdzie zobaczymy modernizację i trochę pociągów i pierwszy śnieg, tak jest. A tak wyglądają pozostałości po drugiej stronie kładki. Powiem szczerze, że naprawdę tutaj roboty posuwają się bardzo szybko do przodu. Mamy sobotę, tutaj nikt nie siedzi, nie patrzy na jedną osobę, jak pracuje, tylko wszyscy ostro zasuwają. Tu był kiedyś peron numer 5. Tu nawet jeszcze jest delikatna pozostałość po nim. A póki co pracują tutaj maszyny, jest masa gruzu. Tutaj nawet ktoś dosypuje ten gruz. Trochę żelastwa. Mamy delikatny mróz, jak widzicie. Tutaj pan próbuje wyłuskać chyba kable. Impuls 2 na linii S1 do Pruszkowa. I piękne dźwięki. Flirt PKP Intercity z pociągiem relacji Kraków Główny, Olsztyn Główny i jest to Intercity Żeromski. Wjazd na tor przy peronie drugim i ten pociąg przejedzie przez stację Warszawa Śródmieście. A obok stoi flirt Kolei Mazowieckich z pociągiem z Warszawy Wschodniej do Łowicza Głównego. ER 160 16. Oj, i straszne pustki w tym pociągu. Druga jednostka numer 13.
Dziobaczysko, czyli ED250. Bielsko-Biała, Gdynia. Ładna relacja. Elf do Siedlec. Skład się podstawia, a obok, o właśnie, przyjechała Alicja, która zakończyła bieg właśnie tutaj. I niestety, ale przemknął nam Intercity San i ten elfik nam go zasłonił. San dzisiaj wzmocniony, podobnie jak wczoraj. I miał być tutaj prawie półtorej godziny temu, no ale spadł niecały centymetr śniegu i polskie koleje są dzisiaj lekko sparaliżowane. Alicja z Siedlec do Warszawy Zachodniej jedzie teraz na tory postojowe odpocząć. PESA Dart, Intercity Łużyce, Zgorzelec, Warszawa Wschodnia.
Pociąg ŁKA Sprinter ze stacji Warszawa Główna do stacji Łódź Fabryczna przez stację Skierniewice, Rogów, Koluszki, Łódź Widzów jedzie wyjątkowo na tor 7 przy peronie 8. Podróżnych oczekujący na pociąg prosimy o przejście na peron 8.
Frekwencja wysoka.
Planowany odjazd pociągu o godzinie 11:45. Za toru przy linie przepraszamy.
O, zobaczcie, idealnie zasłania nam Griffina ta kopara. I to jest chyba Intercity Wybrzeże. EU160 030 przyprowadził dosyć długi skład Intercity Wybrzeże. Zobaczcie, że te koparki cały czas tutaj pracują. Odjeżdża skład Intercity Łużyce i może w końcu wjedzie Intercity Lubuszanin. Smacznego, chociaż to nie ja ci dałem ten kawałek bułki.
Do stacji Podkowa Leśna Główna wjedzie na tor pierwszy przy peronie pierwszym.
O proszę, mamy EU07 072.
Pociąg osobowy ze stacji Łowicz Główny do stacji wjedzie na tor 21.
Piękny widok. Marszałek Piłsudski. Pociąg z Krakowa do Warszawy. I powinien mieć 8 albo 10 wagonów. Tu już jest czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, widać 8.
Pociąg SKM linii S2 ze stacji Lubelski do stacji Warszawa Lotnisko Chopina wjedzie na tor 21 przy peronie trzecim.
I bardzo dobra frekwencja. Marszałek Piłsudski rusza dalej. Zaledwie 6 minut opóźnienia, to dzisiaj tyle co nic. Na schodach jest mokro, było posypane solą, więc tutaj trzeba powiedzieć, że pracują służby. Dziobaczysko w ostatniej chwili zauważyłem, a przy okazji ładna panorama na Warszawę. Tak wygląda teraz po lewej peron piąty, tutaj jeszcze trochę go mamy. A to widok z nad peronu szóstego. Po prawej przy peronie siódmym widzimy, że jest troszkę pracowników i są wykonywane prace na wysokościach. Tymczasem wyruszy Dziobaczysko.
Ono sobie jedzie, podobnie jak tutaj ta kopara. RP1, baczność. Lokomotywa SKPL przy peronie 8, a tu widok na peron 7, który dzisiaj jest wyłączony dla podróżnych. Peron zamknięty. Intercity Wybrzeże czeka na sygnał, aby zjechać na tory postojowe. Trochę przysypało ten wagon. Dla mnie to jest symbol zimy. I zobaczcie, rusza pomalutku Wybrzeże. Myślałem, że będzie jeszcze troszkę stać i wjedzie i odjedzie Ekspres Intercity Sprewa do Berlina, ale jednak puścili Wybrzeże wcześniej. A tu mamy Husarza i to jest chyba skład Varsovii. EU44001, Husarz numer 1. Skład w ogóle nie był zapowiadany, więc trochę pociąg widmo, przynajmniej tutaj dla osób, które są na dworcu. Ale zestawienie się zgadza, to jest pociąg międzynarodowy z Berlina. Wagon restauracyjny i wagon klasy pierwszej na końcu. ED78 Polregio z Poznania do Warszawy Głównej. Pociąg nazywa się Lutynia. Tablice peronowe są już zamontowane w wielu miejscach na nowych peronach, ale będziemy musieli jeszcze trochę poczekać na ich uruchomienie, bo wszystkie tablice będą uruchomione, gdy będzie obowiązywać jeden nowy system informacji peronowych. Gdzie jest Ekspres Intercity Sprewa? Nie wiem, ale już powinien tutaj być. Intercity Nałkowska EP07387, pociąg relacji Wrocław Główny, Białystok.
Startuje Intercity Nałkowska, ale <laughs> nie na długo. EU160 001 z Podlasiakiem, a Sprewy nadal nie ma. Nałkowska w międzyczasie wystartowała. I jak nic się nie działo przez 15 minut, to teraz dwa pociągi naraz odjeżdżają. I mamy lekką klęskę urodzaju. A tutaj Podlasiak ma wagon klasy pierwszej zdeklasowany do klasy drugiej. Spójrzmy, co tutaj napisali. Wagon kursuje jako wagon klasy drugiej i jeszcze napisy w różnych językach. Spotkały się dwa pociągi z Białegostoku albo do Białegostoku.
Do stacji Świnoujście wjedzie na tor 20 przy peronie drugim.
Wjeżdża teraz Intercity Kujawiak do Chełma
Intercity Kolberg ze stacji Olsztyn Główny do stacji Kraków
i Kolberg, a i owszem, o właśnie tutaj.
Skarżysko-Kamienna, Kielce, Miechów wjedzie na tor 21
Mijanka dwóch flirtów, no i wspomniany Kujawiak z Griffinem.
Sopot przyjedzie z opóźnieniem
Sprewa jest opóźniona 25 minut, więc bardzo słabo.
pociągu może ulec
I 15 minut po czasie dostali pasażerowie pierwszą informację, że pociąg jest opóźniony. Więc zapowiedzi dzisiaj nie działają dobrze.
Lubuszanin ze stacji Zielona Góra do stacji Lublin Główny. Planowy przyjazd pociągu 55 zwiększył opóźnienie do
A to Kujawiak EU160 002.
Opóźnienie może ulec zmianie. Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
Kolejna porcja gruzu wysypywana i kolejna porcja ziemi ładowana na
Wjedzie na tor drugi przy peronie.
ciężarówkę.
Wjedzie na tor 22 przy peronie drugim.
PESA Dart, Intercity Fredro do Wrocławia. ED 161 017. Zobaczcie, mamy taką małą ciekawostkę.
Pociąg LKA Sprinter z Kla ze stacji Łódź Fabryczna.
Znaki, które informują maszynistów, że jest przejazd drogowy. Ponad 30 minut, ale wiedzie łaskawie Ekspres Intercity Sprewa do Berlina, a ja robię takie oczy, bo jest niektórym pasażerom zimno i chyba byłoby lepiej, gdyby wcześniej wiedzieli, że pociąg jest opóźniony. Wszak jechał z Warszawy Wschodniej, więc miał długą trasę do przejechania i to opóźnienie 30 minut jak najbardziej rozumiemy.
Opóźniony pociąg Express Intercity Premium ze stacji Kraków Główny do stacji Gdynia Główna. Planowy przyjazd pociągu godzina 12:19. Train. Warszawa Wschodnia to Berlin 2 2.
I dzisiaj nietypowo nie mamy husarza. Jest EP09 044, świeżo po naprawie P4, P5, czyli jakieś są problemy z husarzami. Opóźniony pociąg Ekspres Intercity Sprewa, a obok dziobaczysko oraz prace przy pozostałościach po peronie numer 5 i ciężarówki, które czekają, aż będzie można przejechać o tam dalej. Jedno dziobaczysko odjeżdża, a drugie wjeżdża. I ten Ekspres Intercity Premium jedzie do Gliwic. Gdynia Główna, Gliwice. Panowie montują oświetlenie. A tu mamy dziobaczysko.
Odjazd. O, troszkę zwolnił mechanik. A tutaj na wstecznym ciężarówka jedzie taką tymczasową drogą i będzie załadowana kolejną porcją gruzu.
Do stacji Podkowa Leśna Główna jedzie na tor pierwszy przy peronie pierwszym.
Intercity Zamojski EU160 006. Rusza skład ŁKA z Łodzi Fabrycznej do Warszawy Głównej. To jest chyba Skra. A obok AKM-ka czyściutka Kolei Mazowieckich. O, mój palec. Serdecznie pozdrawiam panów w tej drezynie, którzy mi pomachali. Troszkę zmarzłem. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie, za łapki w górę i do następnego. Cześć!